Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy NBA. Jak zawsze na sam początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję serdecznie każdemu, kto kliknął. Lecimy z kolejnym kuponem, no na razie wygląda to przeciętnie, naprawdę średnio, ale ciężki ten jest początek sezonu. Zobaczymy, jak będzie w dalszej fazie. Słuchajcie, lecimy też z konkursem i oczywiście promocją bez ryzyka. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam 50, to możecie sobie stworzyć pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was 5 dych i możecie to od razu wypłacić. Świetna promka dla nowych graczy. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem i lecimy z konkursem. Jak zawsze 5 dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem. W komentarzu typujecie dokładną ilość punktów w dzisiejszym meczu, nocnym meczu pomiędzy New York Knicks a Utah Jazz. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do pierwszej 30 komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Lecimy z typami. Zakład łączony na drugi już w tym sezonie mecz Filadelfii z drużyną Wizards. W pierwszym starciu również proponowaliśmy over, który ostatecznie nie wszedł, głównie ze względu na spory przestój w ataku 76ers, gdzie w trzeciej kwarcie nie zdobyli żadnego punktu, uwaga, przez 8 minut. Drużyna Doca Riversa z każdym kolejnym meczem wygląda lepiej, szczególnie w ataku. Defensywnie są zdecydowanie najlepszą na ten moment ekipą ligi. Grają także stosunkowo szybki basket, co przecież charakteryzuje głównie drużynę z Waszyngtonu. Goście top 3 ligi, jeśli chodzi o tempo gry i jedna z ostatnich obron w lidze. To zapowiada mocno overowy mecz. Liczymy na okolice 120 punktów ze strony Sixers. Dodatkowo double-double Russella Westbrooka, rozgrywający Wizards zaliczył co najmniej double-double w każdym z 5 meczów tego sezonu. Czterokrotnie były to cyfry na triple-double, a występ przeciwko Filadelfii zakończył z linijką 21, 15, 11. Były gracz Houston jest aktywny na desce i uwielbia grać tranzycyjny atak, co premiuje asysty. Powinien być znowu bardzo aktywny, no jak to Westbrook, robić cyferki w statystykach. Oczywiście tak wygląda nasz kupon. No od razu przypominam, jeżeli założycie sobie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, możecie zagrać pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych i możecie je od razu wypłacić. No i dobra, moi drodzy, na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście jak zawsze na sam koniec zapraszam do subskrypcji, do naszych grup. Linki są w opisie pod tym filmem. Bierzcie sobie udział w konkursie. 5 dyszek poleci do kogoś z Was. Trzymamy kciuki za kupony. Dobrego wieczoru. Trzymajcie się. Na razie.